Ej, lubię bawić się nową, ciekawą technologią. I jak dowiedziałem się, że w tych słuchawkach można słuchać muzyki pod wodą, no to powiem szczerze, że byłem kupiony. Tego jeszcze nie robiłem, ale najwyższa pora. Palmy sobie jakiś dobry kawałek. Następny. Okej, ten jest sztos. To co? Sprawdzamy. Tak, słuchałem muzyki pod wodą. Czekaj, co? Już tłumaczę, o co chodzi. Dostałem słuchawki, które nazywają się Swym do testów i pomyślałem, sprawdzam. Krok pierwszy, dorwać się do sprzętu. Zestaw, który był w pudełku, składał się z kilku rzeczy. Oczywiście mamy same słuchawki. Mamy taki woreczek do ich przechowywania. Mamy tu jeszcze zatyczki do uszu, które wciskamy do uszu, żeby nie dostała nam się tam woda i żeby muzyka była lepiej słyszalna. I mamy też dwa kable służące do ładowania i nie są to takie klasyczne kable, są to takie niestandardowe kable, które przyczepiamy na magnes. No i jest też do nich załączona przejściówka USB typu A na USB-C. No i mogę jeszcze powiedzieć, że fajnie, że są dwa. Nie wiem, czemu są dwa, ale może jak się jeden zagubi. I z ich pomocą możemy też zgrywać z komputera muzykę. Krok drugi, czego będę słuchał. Słuchawki mają Bluetooth. Niestety nie mam pojęcia, jak z zasięgiem pod wodą. Zakładam, że <laughs> bardzo kiepsko. Plan jest taki, że wezmę telefon blisko siebie, zabiorę supa i gdy będę w wodzie, no to telefon będzie w niewielkiej odległości ode mnie. Zobaczymy, czy to zadziała. Na wszelki wypadek zgram kilka plików MP3 na słuchawki, bo mamy tam 8 giga wbudowanej pamięci. Krok trzeci, podziękować OPN Sound. Wielkie dzięki za udostępnienie tych słuchawek w zamian za nieautoryzowaną recenzję. Linki znajdziecie oczywiście w opisie pod tym filmem. Krok czwarty, zgranie muzyki na sprzęt. No i podpinam kabel. Jak ja nie znoszę tego robić jedną ręką. Do komputera. Cyk. Słuchawki podpięte. No name. Proszę bardzo. I zgrywamy tutaj pliki. Tylko skąd się teraz bierze legalne pliki MP3? Dobra, ściągnę je z Artlista, czyli portalu, z którego biorę muzykę do swoich filmów. Krok piąty, wybór miejsca na testy. I normalnie pojechałbym na basen, ale jest lato, więc znalazłem fajne jeziorko w pobliżu. Krok szósty, gdzie ja mam kąpielówki? Krok siódmy, wejść do wody.
Crazy times, can't you feel it? Is there a reason for it all? Maybe take a ride on the Pipe train, hold it in, wait for it.
Krok ósmy. Słuchanie muzyki pod wodą.
Oh, your mind's been spun into a web.
To co? Sprawdzamy. Jak myślałem, woda kiepsko przepuszcza połączenie Bluetooth. Na szczęście w tych słuchawkach można zgrać swoje MP3, co też zrobiłem. Więc próba numer 2. Leci muzyka z MP3. Sprawdzamy teraz. Ej, to działa. Dobra, no muszę powiedzieć, że to było ciekawe doświadczenie, słuchać muzyki pod wodą i ogólnie uprawiać sporty wodne ze słuchawkami, nie bojąc się o to, że coś się z nimi stanie, gdy wpadnę do wody. To kilka dodatkowych słów o tych słuchawkach. Mają wodoszczelność IP68, więc się do 1,5 metra zanurzymy. Nurkowanie odpada, ale jakieś pływanie na basenie jak najbardziej. Sparować można jednocześnie jedno urządzenie za pomocą Bluetooth 5.2 i dodatkowo mamy w słuchawkach 8 GB wbudowanej pamięci, więc trochę utworów w MP3 na te urządzenie wrzucimy. I nie są ciężkie, bo ważą 29 gramów i mają pałąk, więc stabilnie się trzymają na głowie. Jak skakałem do wody, to trochę się martwiłem, że spadną, ale tak się na szczęście nie stało, więc mogę potwierdzić, że no, trzymają się dobrze. I według specyfikacji ładują się 2 godziny i bateria starcza na 6 godzin. I mają też mikrofony z redukcją szumu do rozmów głosowych. Tak, można przez te słuchawki rozmawiać. Mają 3 przyciski, którymi możemy sterować muzyką. Możemy odbierać połączenia, uruchomić asystenta głosowego, czyli taki powiedzmy standard sterowania. Nieintuicyjne było natomiast dla mnie to, że przytrzymując przycisk minus przełączamy utwór do przodu, a plusem do tyłu, no ale powiedzmy, że to jest kwestia przyzwyczajenia. I co do jakości audio, to parametry wrzucę Wam na ekran i przypominam, że są to słuchawki z przewodnictwem kostnym, czyli muzyka jest odtwarzana po kościach policzkowych. Nie będę ukrywał, że jeśli przykładacie dużą uwagę do jakości audio, no to z tradycyjnymi słuchawkami można uzyskać lepszy dźwięk. No i jak dla mnie dźwięk jest taki powiedzmy przytłumiony, płytki i brakowało mu takiego przyjemnego basu. I takie chyba uroki tej technologii, natomiast ta technologia jest o tyle fajna, że mamy otwartą konstrukcję, czyli docinają do nas dźwięki otoczenia, na przykład podczas biegania, czy gdy używamy aparatów słuchowych. I też ta technologia umożliwia takie właśnie zabawy jak słuchanie muzyki pod wodą. Jak sobie płynąłem tym supem, słuchając muzyki, to po chwili przestałem zwracać uwagę na to, że dźwięk nie domaga, bo robiłem coś fajnego i po prostu czerpałem przyjemność ze słuchania muzyki, nie martwiąc się że te słuchawki utopię. I jeszcze pytania od widzów. Pierwsze, czy można przełączać całe foldery z muzyką? Niestety nie znalazłem takiej opcji. Drugie pytanie, ale czy to jest przewodnictwo kostne, czy mały głośniczek? No to już właściwie odpowiedziałem wcześniej, dźwięk idzie po kościach. No i trzecie, mam słuchawki kostne od wielu lat, ale nikt nie mówi o słuchaniu pod wodą. Jak długo wytrzymasz bez oddechu? Bez sensu. No ja w tym widzę akurat taki sens, że gdy powiedzmy robimy 10. długość basenu, no i płyniemy, nie wiem, kraulem, no to co jakiś czas mimo wszystko uszy zamaczamy i możemy sobie dalej słuchać muzyki. Albo gdy na przykład uprawiamy snorkeling i oglądamy sobie właśnie małe, piękne rybki, wisząc w wodzie i oddychając przez rurkę, no to też możemy sobie wtedy słuchać muzyki. No dobrze, podsumowując, wygodne, dobrze się trzymają, otwarta konstrukcja, więc słyszymy otoczenie i są wodoszczelne, więc możemy słuchać nawet muzyki pod wodą. No i technologia przewodnictwa kostnego jak dla mnie nie zapewnia najlepszego audio, więc do słuchania muzyki w domowym zaciszu bym ich nie kupił, ale gdy będę coś robił nad wodą, to na 100% wrzucę je do plecaka. Nie do końca też mi podoba się to, że ładowanie jest za pomocą dziwnego kabla. No wolałbym chyba klasyczny port USB-C, zakryty jakąś powiedzmy zaślepką. I to chyba tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!